Wszystkich widzów na moim kanale, mówi do Was D J Tomasz trzydzieści dziewięć, z tej strony Wasz ulubiony youtuber. Moi kochani, macie rację, że w wersjach pudełkowych mogą zdarzyć się oczywiście gry cyfrowe, lecz macie napisane, czy to jest gra do komputera P C, czy na konsolę i na jaką dystrybucję cyfrową, czy to jest Steam, czy jakaś inna. Oczywiście, jeśli chcecie takiego typu grę cyfrową, wersję pudełkową kupić, to kupujecie, musicie ją zarejestrować oczywiście na Steamie, na innej cyfrowej tej dystrybucji na komputerze P C lub na konsoli i możecie wtedy dopiero odpalić i grać w taką grę. Jeśli nie chcecie takiej gry kupować, to patrzycie się, czy to jest wersja pudełkowa gry, która ma płytę C D, D V D lub ewentualnie płytę Blu-ray i czy to jest na komputer P C, czy na konsolę, zależy jaką konsolę macie, jakiej firmy, czy, y, zależy jaki macie oczywiście komputer, e, P C, jaki dysk twardy duży, jaką kartę graficzną, ile pamięci RAM, jaki procesor oczywiście, y, i czy z-, ta gra spełni wasze wymagania, aby mogła się odpalić na przykład na full detalach, na średnich detalach, na niskich detalach, aby uciągnął tą grę wasz komputer P C. Dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych materiałach, a mówił do Was D J Tomasz trzydzieści dziewięć, wasz ulubiony youtuber. No to na razie, pa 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 pa, moi kochani widzowie, trzymajcie się moi cieplutko.